Sweet Home, producent energooszczędnych domów z drewna. w w w kropka słodki dom kropka com kropka p l. Na program zaprasza firma Elbudex, dystrybutor produktów Akamit. w w w kropka elbudex kropka com kropka p l. Każdy przyszły właściciel domu przed rozpoczęciem inwestycji zastanawia się, z jakiego materiału wybuduje swoje wymarzone gniazdko lub skąd weźmie na nie pieniądze. W tej drugiej kwestii Państwu nie pomożemy, ale powiemy, jak można budować. Dziś w programie pobłądzimy trochę po targach dom i wnętrze. Pokażemy, jak nie zamarznąć i nie zbankrutować. Ale najpierw wybierzemy się z naszą telewizyjną ekipą do Mirca koło Starachowic, gdzie jedna z podkieleckich firm kończy właśnie budowę domu wykonanego techniką szkieletową. Projekt budynku jednorodzinnego przygotowała pracownia z Cieszyna. Dom razem z garażem ma prawie sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Znajdziemy w nim pięć pokoi, dwie łazienki, kuchnię z jadalnią i garderobę. Ściany zewnętrzne wykonano metodą szkieletową, a dach pokryto blachodachówką, która ma imitować gont. Koszt inwestycji, mowa oczywiście o stanie surowym zamkniętym, to blisko dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak zapewnia producent, za tę cenę dostaniemy ciepły, ekologiczny i trwały dom, który wyrośnie na naszej działce niemal w mgnieniu oka.
Standardowo budynek taki powstaje w bardzo krótkim czasie, dwa trzy miesiące. Pierwszy okres poświęcamy na przygotowanie projektu produkcyjnego, gdzie do-, dogrywamy z inwestorem wszystkie detale estetyczne i czasami także konstrukcyjne. Później ten budynek, ten projekt zostaje, mm, przesłany na produkcję, gdzie wykonujemy szkielet prefabrykowany, czyli wszystkie elementy są przygotowywane przez naszą ekipę w zakładzie produkcyjnym, łącznie z izolacjami, otworami okiennymi, drzwiowymi. Zmontowany, zbity dom przyjeżdża na budowę.
Teraz rozpoczyna się budowa domu. Ściany rosną niczym budowle z klocków Lego. Już po czterech dniach mamy taki efekt. Według producenta szybkość budowy to nie jedyna zaleta tego systemu.
Są to bardzo, e, ciepłe domy, izolacyjność na poziomie, e, zero piętnaście, czyli domki szkieletowe są domami energooszczędnymi.
A to wszystko za sprawą odpowiedniej izolacji. Do budowy tych ścian zostały użyte tylko naturalne materiały.
Jesteśmy we wnętrzu domu, który oglądaliśmy, e, poprzednio z zewnątrz. Dom ma około stu sześćdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Ściana zewnętrzna, którą Państwu chcę pokazać, wygląda następująco. Od zewnątrz montowana jest deska elewacyjna, e, w tym wypadku o profilu półokrągłym, moto-, mocowana na kondruacie, pod, między którą jest pustka wentylacyjna, e, do suszenia deski w ra-, w rama-, w, w razie zawilgocenia.
Potem jest izolacja na konstrukcji wykonana z włókien drzewnych, grubość trzy i pół centymetra. Możemy to zastąpić deskę elewacyjną tynkiem mineralnym, jeśli komuś taki styl drewnianego domu całego nie odpowiada. Później mamy konstrukcyjną belkę o grubości szesnastu centymetrów i od środka płytę wiórową zaklejoną na połączeniach taśmą paroizolacyjną i płyta z tą taśmą stanowi warstwę paroizolacji. Całość ścian zewnętrznych oraz dachu wypełniona jest taką izolacją. To jest izolacja z włókien drzewnych. Najlepszy w tej chwili sposób ocieplania domów szkieletowych i drewnianych. Zapraszam Państwa do środka domu. Jak widać, dom jest już prawie przez nas skończony. Jeszcze tylko małe poprawki, detale. Inwestor może wchodzić, sobie wykańczać dom i w przyszłości zamieszkać w swoim wymarzonym domu.
Pierwsze budynki szkieletowe pojawiły się w Polsce na początku lat osiemdziesiątych. To stosunkowo niedawno, bo system ten stosuje się na świecie już od blisko dwustu lat.
Pierwsze w ogóle wzmianki o budownictwie szkieletowym są z tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku i przyjęto, że pierwszymi twórcami byli emigranci brytyjscy w Stanach Zjednoczonych. No, ta technologia przyjęła się w Stanach Zjednoczonych, w krajach skandynawskich, w Niemczech.
Na jaką technologię się zdecydować? Tradycyjną, murowaną, czy może na dom drewniany, szkieletowy? To już zależy od państwa i budżetu, jaki przeznaczycie na budowę wymarzonego domu. A teraz, skoro już mówimy o pieniądzach, dobrze, by nie uciekały nam one przez komin. Czy warto więc zainwestować w odpowiednie ocieplenie budynku? W odpowiedzi na to pytanie pomoże nam matematyczny wzór.
Przykładem wykorzystania tego wzoru jest przykład domku jednorodzinnego wykonanego metodą tradycyjną z pustaka pełnego grubości trzydziestu ośmiu centymetrów i aby uzyskać efekt zwrotu w dziesięciu lat przy wykorzystaniu tradycyjnego opalania, czyli powiedzmy węgla, wówczas grubość ocieplenia musi wynosić czternaście centymetrów, natomiast w przypadku stosowania ogrzewania typu na przykład olej opałowy, wówczas ten zwrot będzie w około trzynastu do piętnastu lat przy takim samym grubości ocieplenia.
Już przy pierwszych rachunkach za ogrzewanie można przekonać się, że pieniądze przeznaczone na solidne ocieplenie budynku szybko wrócą do naszego portfela.
Na pewno się zwraca, bo koszty ogrzewania są mniejsze przez to.
No, dopiero mieszkamy dwa lata, lata, także trudno nam powiedzieć, ale uważamy, że mamy dobrze ocieplony, bo koszty ogrzewania no, nie są, nie są tak duże jak u sąsiadów.
Ocieplenie to nic innego jak zamocowanie materiału termoizolacyjnego do ścian budynku. Płyty termoizolacyjne mogą być wykonane ze styropianu, polistyrenu ekstrudowanego czy też wełny mineralnej. Przykleja się je za pomocą zaprawy klejowej i dodatkowo mocuje kołkami. Na materiał izolacyjny nakładamy warstwy zaprawy zbrojonej siatką, na przykład z włókna szklanego. Na tak przygotowaną ścianę nakładany jest zazwyczaj podkład tynkarski, a następnie tynk.
Najprostszą metodą rozpoczęcia inwestycji, która będzie najłatwiejsza i najtańsza, jest odpowiedni dobór fachowca, jak i systemu, którym chcemy ocieplić, i dostawcy tego systemu. Jeżeli chodzi o fachowca, z doświadczenia powiem, że najlepszą metodą wśród inwestorów jest metoda polecenia, czyli tak zwanej poczty pantoflowej. I w tym wypadku już fachowiec, do którego mam zaufanie, który ma wieloletnie doświadczenie na rynku, w doskonały sposób może nas ukierunkować lub poprowadzić w dalszych dywagacjach na temat docieplenia. Jeżeli chodzi o docieplenie i dobór systemu, również najlepiej oprzeć się na wiedzy doradców technicznych.
Tynki mineralne, akrylowe, silikonowe czy silikatowe. Na rynku mamy duży ich wybór. Mineralne są na przykład tanie, ale mają ograniczoną możliwość barwienia i, co najważniejsze, są dużo mniej wytrzymałe niż pozostałe. Akrylowe natomiast są łatwe w barwieniu i trwałe, ale mają bardzo słabą przepuszczalność. Dobrze oddychającymi i bardzo trwałymi są tynki silikatowe czy silikonowe, ale ich wadą jest niewątpliwie cena. Dlatego przed podjęciem decyzji ważne jest odpowiednie zapoznanie się z cenami i możliwościami, jakie oferuje nam rynek budowlany. W tym celu warto odwiedzić targi Dom i Wnętrze. Może i Państwo znajdą tu odpowiedź na pytanie, jak budować. Sponsorem programu była firma Sweet Home, producent energooszczędnych domów z drewna. w w w kropka słodki dom kropka com kropka p l. Program oglądali Państwo dzięki firmie Elbudex, dystrybutorowi produktów Akamit. w w w kropka elbudex kropka com kropka p l.
Japonia. Japońska szermierka. Japońska szermierka na miecze samurajskie, zwana kenjutsu, ma wielowiekową tradycję. Była to sztuka walki, w której kładziono nacisk na trening.